Okej. A Tartak, ty grałeś w to chyba na streamie też, czy to Wojtek grał Fights in Tight Spaces?
To ja grałem.
Okej. To też jest Early Access, nie?
To ja grałem. To też jest
Walki w ciasnych miejscach.
Tak.
Early Access, tak, tak, tak. I to też jest, mówiłem właśnie wcześniej, to też jest ten tytuł, który daje coś, co znamy, ale wrzuca w niego element taki, który jest ostatnio popularny. I, i ostatnio popularnym elementem, który mi osobiście jeszcze się nie przejadł, jest wrzucanie karcianek w różne, w różne, w
Mhm.
Mhm.
różne gry.
Mhm.
Popularność zaczęła się oczywiście od Slay the Spire, które wybuchło niesamowicie jak, jako gra.
Tak.
Mnóstwo ludzi zauważyła, że można zrobić fajne gry i można je ubrać właśnie w ten element zbierania kart i, i, i robienia rzeczy kartami, a nie, a nie samym poruszaniem się. I taką właśnie grą jest również Fights in Tight Spaces, który mocno, ale to bardzo mocno czerpie właśnie z takiego Slay the Spire, co, co, co widzieliście pewnie na, na streamie. Sama gra, sama mechanika gry polega na tym, że jesteśmy chłopkiem i tutaj też jest bardzo ubogo, jeżeli chodzi o, o fabułę tej gry. Momentalnie gra nas wrzuca na tą taką małą arenkę, która jest podzielona szachownicą, wrzuca nam przeciwników i każe nam, nam momentalnie walczyć. I walka polega na tym, że nie przesuwamy, powiedzmy, turowo naszej postaci po, po tej szachownicy z przeciwnikami, tylko dostajemy talię kart i one, i, i na nich są ruchy danej postaci. I to są ruchy, które nam mówią, ile ona się przesunie po tych danych kratkach, w które strony, ale są to też karty, które mówią, jaki zada cios, co ten cios zadany zrobi przeciwnikowi dalej i tak dalej, i tak dalej. Więc <clears throat> przede wszystkim jest to deck builder, yy, czyli musimy sobie dobrać, dobrać takie ruchy, żebyśmy mieli w talii i uniki, i ataki, a także ataki, które sprawiają, że przeciwnik jest przesuwany. To jest bardzo ważne. Ataki, które sprawiają, że przeciwnik jest przesuwany w jakiś tam do tyłu, w bok i tak dalej, i tak dalej. Bo to, jak się później okazuje, jest główna, główna jakby mechanika tej gry.
Yy. Powiem ci, jak im, im dłużej oglądałem, jak grasz, tym więcej miałem skojarzeń ze Slay the Spire. W sensie to ma wszystko, co powinna mieć dobra ka- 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 karcianka, bo nawet droga, którą wybierasz, czyli to drzewko, które się rozgałęzia, fakt, że wykuwasz nowe karty, fakt, że możesz usuwać z deku karty, których nie używasz, fakt, że są miejsca na mapie, gdzie się możesz leczyć, gdzie się możesz rozwijać, a, yy, awansować.
Wszystko, tak. Mhm. Albo jakieś, jakieś eventy, które się pojawiają i musimy wybrać linię dialogową nawet do tego, tak.
Tak, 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 że, że, że coś się po drodze stało. No, no, to, to, tylko no, wyróżnikiem jest, no poza oczywiście oprawą gra, graficzną, która jest, yy, która jest bardzo prosta i fajna i, i funkcjonalna, no to wyróżnikiem są faktycznie walki na tych, na tych arenach.
Tak. Tak.
I wiem, że nie powinniśmy się takimi ciągłymi porównaniami po, posługiwać, ale tam jest tro, tro, trochę tego Hitmana Go, tam jest trochę tego
O tak, tak. Mhm.
Mhm.
Into the Void, nie? Bo to też jest przesuwanie
Prawda, prawda, no.
Into the, Into the Breach chyba.
yy, Into the, Into the Breach, tak.
Into the Breach.
Yy, I, I pamiętam też na streamie, że mm, Ja byłem napalony na tą grę, bo ja, ja też w nią trochę, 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 trochę grałem.
Mhm.
Natomiast y, rozczarowało mnie tempo, wiesz, bo ja miałem wrażenie, że to będzie odrobinę szybsza gra, a nawet jak już znasz logotypy kart i nie musisz czytać za każdym razem opisu, to nawet jak zagrywasz te karty, to przez to, że musisz zagrać kartę, ale jeszcze wejść w interakcję z, z planszą, żeby pokazać, gdzie ma pójść, gdzie ma go przesunąć, gdzie ma go kopnąć i tak dalej, to tempo jest odrobinę, wo, odrobinę wo, wolniejsze, bo w Slay the Spire rzucasz kartę i ewentualnie musisz pokazać, którego przeciwnika ma dotyczyć, nie? Czyli bach, karta, bach, karta, bach, karta, bach, karta, nie?
Prawda, no.
A tu jest tak, karta i raz cyk, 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 dwa w prawo, zagraj. I, i widzisz, jak ta animacja się odgrywa. I tak że spodziewałem się, że będzie bardziej, bardziej dynamiczne, ale rozumiem, że byłoby ciężko. Ale potem sobie pomyśleliśmy, nawet na streamie nam to przyszło do głowy, kurczę, to niech chociaż będzie podsumowanie na koniec ta, takiej planszy, że, że, że ci pokazuje takie w, w przyspieszonym tempie wszystko, co, co ci się udało zrobić. Bo, bo gra to jest fabularnie, czy też koncepcyjnie, to jest, wyobraź sobie pierwszą lepszą walkę z filmu akcji, weźmy Mission Impossible, w którym Tom Cruise bije się z gościem w, to, w toalecie i odegraj tą, tą scenkę, nie? I liczyliśmy, że na koniec będzie taka super scenka, montaż, nie? Jak on ich tam wszystkich klepał. No i okazało się, że jest replay, tylko graliśmy ten, gra, graliśmy ten replay, a replay to jest nic innego, jak on znowu obraca się w prawo jak czołg, robi dwa kroki do przodu, obraca się w lewo, potem robi cios, potem ktoś, przeciwnik robi dwa kroki do przodu, obraca się w prawo.
Replay, no. Tak, tak, tak.
Brakuje tej, tej dynamiki. Fajnie, gdyby w tym, w tym, w tym replayu były zmontowane szybkie cięcia z samych ciosów, nie? Nie poruszania się, nie tam pierdół, tylko samych ciosów i e- efektów ciosów. I w przyspieszonym tempie. No, brakuje tego, tego tej, tej nagrody pod koniec, nie?
Wiesz, w ogóle, w ogóle bosko by było, gdyby on robił taki filmik, w ogóle, wiesz, taki, że, że pokazuje bez, bez takiego, no.
Tak, tak, no, kąty, nie? O, o, o to mi chodzi, że były, wiesz, ujęcia by inne niż to, na które zwykle patrzysz, tylko kąty, żeby kamera tam z ramienia, z głowy, z góry, nie? Jak wiesz, że będzie uderzenie o stół, to kamera leży na stole i widzisz, jak pff, głowa uderza o ten stół, nie? Ja wiem, że to jest, że to jest kupa roboty i tak się łatwo marzy, nie?
Mhm.
Bo to jak, jak to trzeba to zrobić, to jest, to jest problem. Zrozumiałem, dlaczego nie może być tak dynamicznie w czasie trwania rozrywki, no bo jednak trzeba wejść w tą interakcję w cudzysłowie z planszą. Ale chciałbym zobaczyć to podsumowanie.
Tak, bo to są w takim jak, jak to są, ta gra to są takie bardzo szachy, wiesz, czyli w sensie nie jesteś w stanie w szachach, wiadomo, jak jesteś jakiś tam Kasparow, to, to możesz robić ruchy, wiesz, na, na pamięć, ale
No, no. Właśnie to, to, to je, ale to jest dobre porównanie, bo ja się spodziewałem, że zagram w warcaby, a grałem w szachy, nie? Bo wiesz, z warcabami to jest cyk, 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 nie?
no, no. I dlatego nie możesz po prostu napieprzać kartami, bo siedzisz i patrzysz, okej, jak ja go walnę tu, to on się przesunie tu, to znaczy, że tamten strzeli, bo on ma teraz wykrzyknik i strzela, a jak on strzeli, to się przewróci w tę stronę, a tu już jest gość i on nie zrobi wtedy do mnie, czyli jak ja stanę w tym miejscu, to z kolei nie oberwę od tego, który ma atak na dwa lub trzy pola, więc, więc to, to każdy, każdy ten, wiesz, tą, tą turę, każde rzucenie karty musisz przemyśleć, nie?
A... Mhm.
Jaki będzie, jakie będą konsekwencje na, na całej planszy tego, co ty, co ty zrobisz.
I stąd mam wrażenie, jest niemożliwe to, co, to, co jasne, też, też zgadzam się z tobą, że to by było fajniejsze, gdyby było dużo szybsze, ale przez to, jaki to jest typ gier i jak on chce właśnie, żebyś myślał szachowo, a nie warcabowo, no to, no to niestety trochę trwają te, te, te każda ta, każda ta arena.
No. Mhm. Prawda. Prawda. Co zmienia faktu, że mówię, no koncepcyjnie mi się gra bardzo podobała i to jest fajna.
Yy.
Jako, jako, jako kar, karcianka jest kompetentną grą, nie? Tylko trochę znów yy, masz na przykład yy, bon, taki powiedzmy bonus, najłatwiej jest wygrać z kimś, jak go wypniesz z planszy. Są takie miejsca, że można wyrzucić tych przeciwników z planszy, nie? Czyli wy, wy, wypniesz go przez drzwi, albo to jest już typowa arena, za arenę go wyrzucisz i robisz wszystko, żeby go wypchnąć z tej areny i to jest trochę, wiesz, jedzenie znowu zupy widelcem, nie?
Mhm.
Bo ty go przesuniesz o dwa pola, nie twoja tura, on znowu ucieknie o trzy. Ty go gonisz, stajesz znowu przed nim, znowu go pchasz dwa, po, dwa pola w stronę wyjścia i on znowu gdzieś ucieknie, nie?
Tak, ale to, wiesz co, to, no, to był, to był moja wina, mam wrażenie, tak przynajmniej zwalam to na to, ponieważ deck, który ja wybrałem na początku, był deckiem mocno wypchanym kartami na uniki. I miałem bardzo mało kart takich, żeby go, wiesz, mogłem, ja mogłem skakać naokoło nich i oni nie mogli mi nic zrobić, bo ja miałem tyle kart do robienia, wiesz, uników, ale miałem bardzo mało kart, które robią nie dość, że atak, to jeszcze atak z przesunięciem tego przeciwnika.
No, no, no.
Więc ja, ja musiałem nim, wiesz, jak, jak dmuchać na balon, nie? Musiałem, żeby go przesunąć w miejsce, które ja chciałem, żeby go popchnąć.
No. Wiesz, jak są w grze...
I jak już go miałem nawet w tym miejscu, to na przykład nie wylosowywało mi karty do, do wypchnięcia go, więc...
Wiem. Jak są w grach y, takie misje w stylu zagoń wszystkie kurczaki albo krowy do, za, do zagrody, to mniej więcej to przypomina. O, one zawsze są wkur- one zawsze są wkurwiające i to jest tak.
No, no, no.
To jest podobna mechanika wtedy.
Tak, tylko, no, no, tylko mówię, no wy, wybrałem taką, powiedzmy,
No.
beginnerową, tchórzową, wiesz, talię kart, która właściwie polega na tym, że hu, nie złapiesz mnie, nie?
Mhm.
Nie, nie złapiecie mnie, nie, nie traficie mnie ani razu, tylko że ja też również nie mogłem im zadać żadnego ciosu, bo nie miałem takiej, takiej ilości tych kart w, w talii.
Kumam.
Z kolei potem wybrałem, bo, bo gra oczywiście oferuje, możesz sam sobie takie talie przygotowywać, ale na początek daje ci właśnie taką pierwszą, która jest typowo właśnie taką defensywną, gdzie masz dużo kart do uników, a druga, która jest taka wyjątkowo, wiesz, na będę się lał, nie? Będę przyjmował obrażenia, ale będę, będę lał.
Mhm.
I z tej drugiej jest, w tej drugiej jest ciężko, w tej drugiej jest, jest naprawdę ciężko, więc, więc trzeba chyba robić samemu takie, takie, takie talie, żeby był jakiś dobry balans. A jest ciężko, ponieważ pod koniec są przeciwnicy, którzy naprawdę mają, mają niesamowitą ilość tarczy, czyli takiej zbroi na sobie, która im się odnawia po każdej rundzie, więc jeżeli nie zbijesz im tego w jednej rundzie, to oni odzyskują to automatycznie w następnej. Nie możesz ich pchnąć. Mają atak na cztery kratki, wiesz, naokoło siebie, więc musisz zawsze nie być w tym takim y, ich polu rażenia, bo oni robią co, co rundę robią taki spin it to win it, więc tam, tam się potem robi naprawdę, tak, tak, więc tam na koniec te, te takie etapy pod koniec to już jest naprawdę hardcore.
Y, o, obszarówki mają.
Yy, Pierwsze etapy są dość proste, bo ich tam bijesz, możesz wypchnąć tak, a później tam, tam z nimi tańcujesz naprawdę długo na tych, na tych planszach.
Kumam.
Ale tak jak mówię, no, ta gra mnie też, też yy, zwróciłem na nią uwagę i też mi się w dalszym ciągu podoba. Ona również jest w Early Accessie i też będę gdzieś tam obserwował, co oni, co oni ją zrobili, żeby spróbować, jak już będzie powiedzmy gotowa albo bliska bycia tej takiej oficjalnej wersji.